Right, hello the class eight. Witam serdecznie ósmą klasę. E, kontynuujemy nasze lekcje. Mm, so please open your notebooks, write lesson and topic for today. Today's topic, international weddings on page eighty-two. So please open your books on page eighty-two. Dzisiaj, moi drodzy, trochę o weselach i ślubach, o międzynarodowych weselach, ślubach, o których będziemy mówić e, na stronie osiemdziesiątej drugiej. No i jest to ostatni temat z działu kultura, czyli z działu dziewiątego. Później przejdziemy już do działu, do działu dziesiątego. Mm, ok. So let's start with exercise one. Rozpoczynamy od zadania pierwszego. Zapisujemy sobie exercise one, page eighty-two. Robimy podpunkty od jednego do sześciu i mamy polecenie. In your notebook, rearrange the letters to find the countries where these wedding traditions happen. The first letter is given. Uh, do any of them take place at Polish weddings? What are Polish weddings like? Czyli, moi drodzy, w waszych zeszytach będziemy teraz czytać, jakie są tradycje weselne w różnych krajach. Macie tutaj literki, o jakie kraje będzie chodziło i trzeba będzie z tych literek ułożyć po prostu nazwy krajów, ok? So, let's start with uh, number one, right? In hmm, the bride takes off her shoes at the wedding reception and then people put money in them. Czyli w tym kraju the bride, czyli pani młoda, ściąga swoje buty podczas przyjęcia weselnego, no i ludzie wrzucają do tych butów pieniądze. W jakim kraju? Na P mamy tutaj różne też literki. It's gonna be Portugal. Yeah, w Portugalii. Czy u nas w Polsce jest taka tradycja na weselu? No nie, jest rzucanie monetami po wyjściu chyba z kościoła, nie? Okay, number two. In hmm, after the wedding people hit the groom's feet with a fish. Czyli w tym kraju zaraz po <laughs> ślubie ludzie uderzają w stopy pana młodego rybą. <laughs> Okej. <laughs> South Korea, Korea Południowa, tak? W tym kraju się takie rzeczy dzieją. No w Polsce tego nie ma. In hmm, before the wedding people pour buckets of old smelly food over the bride to be. Czyli w tym kraju przed ślubem ludzie mm, jakby wylewają e, wiadra ze starym, już śmierdzącym jedzeniem na przyszłą panią młodą. Right, it's gonna be Scotland. W Szkocji dzieją się takie rzeczy. No u nas tego też <laughs> chyba nie ma. Uh, number four. In hmm, just after the wedding, the bride and groom sometimes cut a piece of wood in half. Czyli w tym kraju zaraz po ślubie e, państwo młodzi muszą, czasami muszą przeciąć, wiecie, taką wielką drewnianą belę na pół, tak? Tnąc razem. Hmm, w jakim kraju? Germany, w Niemczech.
W Polsce tego też chyba nigdy nie widziałem. At a Uyghur wedding in hmm, the groom uh, shoots three arrows at the bride and then breaks the bow and arrow. The bride doesn't get hurt. E, e, czyli na tym weselu w tym kraju e, pan młody wystrzeliwuje trzy strzały w kierunku pani młodej i później łamie łuk i łamie e, strzały. No i pani młoda e, nie może nic się jej stać, tak? Nie może być zraniona. Which China, w Chinach. I ostatnie, szóste, in hmm, at the wedding reception, people sometimes cut the groom's tie into small pieces. They then hand out them to the guests. Czyli w tym kraju, podczas, w, w jakimś kraju, tak? Na literę I, podczas przyjęcia weselnego ludzie rozcinają krawat pana młodego na malutkie kawałeczki i oddają go gościom, rozdają go gościom. W jakim kraju? Italy, we Włoszech. Hmm. Ciekawe mamy tutaj obyczaje, moi drodzy, w tych krajach. Myślę, że w Polsce chyba żadnego z tych obyczajów nie ma, tak? A na jakim wy byliście weselu? Jakbyście mogli napisać w komentarzach, co się działo na weselu, czy wam się podobało, może gdzieś byliście na jakimś ślubie, dajcie znać. Ok. I przejdziemy teraz do zadania drugiego, moi drodzy. <clears throat> Read Alicia's email to Charlotte. Then words in blue are grammatical mistakes, the words in green are spelling mistakes, the words in red are vocabulary mistakes, and pairs or groups discuss. Ok, czyli zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj maila, który napisała Alicja do Charlotte, tak? I teraz mamy trzy kolory różnych słów zaznaczonych tutaj w tym, w tym mailu. Teraz mówię, mamy w poleceniu tak, że słowa zaznaczone na niebiesko to są pomyłki gramatyczne. Te słowa, które są zaznaczone na zielono, to są błędy w literowaniu słówek. Natomiast te na czerwono to są w ogóle złe słowa, tak, dorzucone. I będziemy musieli zamienić, ogarnąć, jakie tutaj mamy błędy, ok? W tym drugim zadaniu. No ale najpierw przeczytajmy sobie tego maila. Right, so let's start. Hi Charlotte, how are you? My cousin Marek is becoming married with an English girl and they've just invited me to the wedding. It's on twenty-fourth of July next year at a big church in London. I'm very excited because I've never been to an English wedding before. I'm not sure what to dress on. Could you, could you to give me an advice? What would you wear to a summer wedding? Also, I want to buy them a marriage present and I'm having no idea what to get. Have you got any ideas? My parents and I are going to live in the U K for a few days after the wedding. I'd love to meet you in London for the day. Do you think you can come? It would be great to see you. Write back soon. Love, Alicia. Okay. Moi drodzy, no i mamy tutaj yy, tak naprawdę maila o tym, yy, że Alicia będzie Uczestniczyła niedługo w przyjęciu weselnym. Nie będzie się ona, tutaj nie będzie ona wychodziła za mąż, aczkolwiek będzie u swojego kuzyna Marka, który będzie się tutaj hajtał, tak? No i odbywać się to będzie dwudziestego czwartego czerwca, będzie to w Anglii, będzie to w Wielkim Kościele w Londynie, tak? Jest bardzo podekscytowana, nie wie, w co się ubrać, tak? Nie wie, jaki prezent kupić. Prosi tutaj o radę, tak? Żeby pomóc jej, za, może, może wymyślić jakiś prezent, tak? I w ostatnim akapicie dowiadujemy się, że co? Że rodzice razem z nią oczywiście zamierzają zamieszkać w Wielkiej Brytanii parę, parę dni po weselu, tak? No i chciałaby się spotkać, nie? Także prosi o to, żeby się po prostu spotkały, tak? No dobrze, no i mamy tutaj słowa, które są błędami. I teraz tak, patrzymy najpierw na te niebieskie, ponieważ te są gramatyczne błędy, tak? Więc tutaj stopujecie, stopujecie film, moi drodzy, i patrzycie, co się dzieje z tymi błędami gramatycznymi. Dlaczego, dlaczego, moi drodzy, są one źle rozpisane, bądź też źle użyte, może, może są złe końcówki, tak? Patrzycie na te na niebiesko, na zielono, to są błędy w literowaniu, tak? Patrzymy, dlaczego na przykład I've never been, dlaczego to jest zaznaczone na zielono, tak? Jak się pisze been, tak? A co to jest te słowo zapisane przez to, przez zielone, tak? Eee, ok. I czerwone to w ogóle są nie te słowa, tak? Wrzucone, więc będzie trzeba pomyśleć. Tutaj stopujecie film, moi drodzy, myślicie, tak? Próbujecie sobie pozamieniać, tak żeby się to zgadzało. Oczywiście zapisując zadanie drugie, tak? Eee, ok, no i stopujemy film. Ok, mam nadzieję, że już macie. Mm, no to sprawdźmy. Moi drodzy, zobaczcie, mamy tutaj cały tekst, który jest teraz poprawiony. I teraz tak, zaczynamy. Hi Charlotte, how are you? My cousin Marek is becoming, getting married, tak? E, nie może być becoming, ponieważ get married, tak? To jest, moi drodzy, poprawna forma, więc getting, nie becoming. E, nie with, tylko to, tak? On English, nie ten przyimek. E, dalej. I'm very, nie exciting, tylko excited. Jestem bardzo podekscytowana, a nie jestem bardzo ekscytująca, tak? Pamiętamy te końcówki E D i I N G w przymiotnikach. Because I've never been, been pisze się przez dwa E, tak? Bean tutaj, ten zapis to fasola, ok? A nigdy nie byłam, tak? Chcemy to e, an English, tak? Przedimek an, ponieważ mamy English. Jest E, czyli, przy, z, czyli przedimki przed słówkami, które zaczynają się na samogłoskę, będą wyglądały w ten sposób, będą zapisane przez A N. I'm not sure what to wear, tak? Nie dress on, czyli nie jestem pewna, co e, założyć, tak? A nie, no tak nie pasuje to dress on, tak? Dress on to jest ubierać się. E, dobra. E, could you e, to give me, tak? Nie ma, po could you jest tylko give, nie może być to give, tak? Więc samo give. Me some advice. Advice jest niepoliczalny, dlatego nie może mieć przedimka an. What would you wear, tak? W E R, nie war, ok? To jest nie to słowo. E, also want to buy them a wedding present, tak? Nie prezent ślubny, tak?
Nie prezent żeniony, ok? And I'm having, I've got no idea, tak? Nie mam pojęcia. I have, I haven't, I have got, tak? I have got. Dobra? I teraz my parents and I are going to stay, tak? Czyli nie zamierzają żyć w Wielkiej Brytanii, tylko zostać na parę dni, tak? Po ślubie. I'd love to meet, to jest mięso, tak? Meat, natomiast mamy spotkanie, więc meet przez dwa e. No i write back soon, nie right jako prawo, tylko write odpisz, tak? Wkrótce. To były właśnie te błędy. Mam nadzieję, że ogarnęliście, zapisaliście sobie je. Ok, jeszcze Wam tutaj zostawię. Można sobie, czekajcie, o, można sobie zatrzymać, zobaczyć. Ok, to są te błędy. Zobaczcie, jak bardzo ważne jest, ja nawet jak się pomylicie jedną literę, tak, będzie zupełnie bez sensu czasami. Dobrze, no i ostatnie zadanie na dzisiaj, moi drodzy. Będzie to oczywiście zadanie piąte. E, I będzie to oczywiście mail do napisania. E, I podpowiem Wam, że ten mail, jeżeli ktoś będzie chciał sobie podwyższyć ocenę, tak, no to jednym z kryteriów podwyższenia oceny będzie na przykład ten mail, który trzeba będzie do mnie wysłać. Bądź też podejść do mnie na konsultację, ale to już musicie się umówić indywidualnie, tak? Jeżeli ktoś będzie chciał podejść do mnie na konsultację, no to wtedy musi mi dać znać wcześniej, bo ja muszę utworzyć listę, tak? Bo tam jest chyba do sześciu osób w jednej grupie. Więcej was w jednej grupie nie może być, więc musimy sobie ustalić dzień, godzinę i tak dalej, ok? Ale to dajcie znać w, na iDzienniku albo na iDzienniku najlepiej, ok? Dobrze, no i to jest ostatnie zadanie na dzisiaj, czyli mam tak. Twój kolega z Anglii został zaproszony na uroczystość weselną w Polsce. W liście do kolegi poradź mu, jak powinien się ubrać. Wyjaśnij, jak zwykle przebiega uroczystość weselna i przypomnij koledze, że powinien kupić prezent ślubny i zaproponuj swój pomysł, jaki to powinien być prezent. Oczywiście od pięćdziesięciu do stu dwudziestu słów, oczywiście w języku angielskim. Oczywiście przypominam, że musicie pokryć wszystkie te trzy tutaj mm, zagadnienia. Muszą być zwroty rozpoczynające, kończące maila, podpisanie u góry, na dole, tak, X, Y, Z i tak dalej. E, I teraz tak, żeby Wam trochę pomóc, tak, można korzystać tutaj z tego maila, chociaż on nie będzie jakoś super e, identyczny jak ten. E, poradź mu, jak powinien się ubrać na ślub, tak? No to słuchajcie, giving advice, pora, poradzić, tak? Macie tutaj też, w, w myślę, że powinieneś albo nie powinieneś, tak? Innym dobrym pomysłem jest to, że tak i tak dalej. E, więc można korzystać z tego tutaj, bardzo fajnie było, jakbyście skorzystali z tej ramki. E, co do drugiego wyjaśnienia, jak zwykle przebiega uroczystość weselna, no to wiecie, tak? Wchodzi się tam na, na salę, są i tańce, są oczepiny, tak? I tak dalej. Przypomnij koledze, że powinien kupić prezent ślubny, tak? E, tutaj oczywiście e, korzystamy z tej ramki, korzystamy też tutaj e, z drugiego, mm, z drugiego paragrafu, tak? Chcę kupić prezent, tak? Nie wiem, nie mam pojęcia, co kupić, tak? I tak dalej, i tak dalej. Ok? Wszystko było. E, I tak dalej. I żegnamy się. Tutaj macie początek tego maila w zadaniu siódmym, czyli Hi Dave, thanks for your email. I think you have lots of, uh, lots of fun at the wedding. To jest początek, który proszę wykorzystać jeden do jednego, no i później już pokryć wszystkie te trzy zagadnienia. Ok? Alright. Thank you very much for today. See you next time. Goodbye.